Witajcie, witajcie, z tej strony Paradoksalny Jakub. Wracamy do rozgrywki Argos, Pan-Hellenic League. Osiągnięcie przed nami. Dobra, w poprzednim odcinku troszkę wzmacnialiśmy nasz manpower i rozwijaliśmy ekonomię. No i ponieważ no nuda trochę jest, więc myślę, że moglibyśmy spróbować zaatakować tutaj ten Aiginion. I tak też myślę, że zrobimy, więc fabrykujemy roszczenia do tej prowincji. No i póki co na tym się skupimy. Ok, przyspieszymy czas. O, tutaj offer Aetolia. Nie, za Aetolią nie chcemy mieć sojuszu. Dobrze, tutaj wszyscy raczej ciężka sprawa z nimi. Dobra, możemy jakieś wynalazki jeszcze zrobić. To nam się za bardzo nie przyda, przynajmniej na razie. Chyba, że to. Sprawdźmy. A, możemy budynki zbudować, więcej budynków w Argos. No właśnie, dobra. Więcej budynków w Argos możemy mieć. Nie możemy mieć kamienia, dobra. Jakieś jeszcze wynalazki. Nie, to na razie nie jest nam zupełnie potrzebne. Nie jest nam to potrzebne, dobra. Zbudujemy jeszcze troszkę budynków. Co my możemy tu zbudować? Moglibyśmy zbudować marketplace. Moglibyśmy. Z technologią za bardzo w sumie problemu nie mamy. Więc nie wiem, czy jest sens, żeśmy mieli tyle aż tych Budujemy marketplace, rynek. No nie wiem, co by tu zbudować. Może ja się będę zastanawiał, a niech czas leci. Dobra, teatr. Teatr może nie. Dziwne, że mamy aż tyle. Ciekawe, że mamy aż tyle wpływów handlowych. Nie, dziękuję. Może w sumie niech będzie. Że zbudujemy tutaj jeszcze manpowera. Dobra, Epidauros. Co w Epidaurosie byśmy mogli? Na razie nic. Dobra. Przyspieszamy trochę. Okej. Reading the Entrails. O, to jest głupi event. Omen duration to w ogóle nie ma dla nas znaczenia, więc myślę, że to damy. Bez sensu jest ten event. Myślę, że weźmiemy to, Oratory Provincial Investment i zrobimy kolejny tutaj Local Import Roads. Budujemy w prowincji Achei. <clears throat> Bo mamy dużo tutaj politycznego wpływu. Mamy sporo. I zbudujemy troszkę armii. Okej. To myślę, że powinno wystarczyć.
Jak to wygląda tu z stabilnością? Dobrze, wszystko jest cacy. Dobra. Czy nam mamy jeszcze... Nie, na razie nie mamy w sumie specjalnie takiego eventu, który by nam był bardzo potrzebny. O, znowu olimpiada, świetnie. Tu zmarł ktoś nam. Dobra, ja myślę, że będziemy powoli się przetransportowywać w kierunku Patrai. Może force marszem, żeby to szybciej potrwało. O, świetnego gościa będziemy zaraz mieć. Bardzo mi się to podoba. Okej. Dobra, nowy władca. No to się zamieniliście, widzę. Dobra, zamiana, piękna. Oj, znowu Simonides Proteis będzie po nim. Ciekawe, ciekawe, wymieniają się ciągle u władzy. No ten nasz władca jest całkiem niezły, trzeba przyznać. Jest całkiem niezły. Myślę, że on będzie chciał osobiście dowodzić armią. O, świetnie. Veterans move on. Super, bonus. Do manpowera zawsze spoko. Dobra. Myślę, że zaczniemy już finansować armię. I jeszcze zbudujemy tutaj jedną taką kohortę, jedną taką kohortę. Ile ich tam będzie wtedy? O! Army Maintenance Cost, świetnie. To na pewno bierzemy. Supply limit. Supply limit też nam się przyda. Na razie to. Dalej ten manpower męczymy. Dalej manpower męczymy, bo nam to jest bardzo potrzebne. Dobra.
Ok, 16 mamy kohort. Dobrze, 16 kohort. Przydałoby się jeszcze jedną lekkiej zrobimy. Jeszcze jedna kohorta. Myślę, że falangę weźmiemy jako taktykę. O, możemy dodatkową. No niestety kamienia nie ma. Więc może ryby. Myślę, że ryby. To jest dobra opcja. Okej, świetnie. Mamy bonus do pocieszności Freemanów. Okej, udało się. Dobra. Dobra, to będziemy atakować w takiej sytuacji. Bez Mantinei. Bez Mantinei. Dobra. Atakujemy. Atakujemy. Myślę, że nie będzie się przejmował za bardzo nasz konsul tutaj. O, widzę, że odmówili. No i niedobrze. Niedobrze. Odmówili. Okej, ale udało nam się uzyskać dostęp militarny do Aeginionu. An influential family. No, może być. Dlaczego nie? O, złą taktykę mieliśmy, ale udało się pokonać ich. No i tyle w zasadzie. Koniec wojny. To w zasadzie już tyle na ten moment. Schowamy może jednak do Argos popłyniesz z powrotem. O właśnie, militarną taktykę musimy wziąć. I myślę, że dobrym pomysłem będzie Heavy Infantry Morale. To będzie bardzo dobre. I na razie to zostawimy. Chyba że weźmiemy jeszcze jedną. Nie, to nam się nie przyda.
Nie, to na razie jest nieprzydatne. Dobra. No to będzie szybka wojna, krótka, w zasadzie nic tutaj trudnego w tym wszystkim. Jakiś może Navy Moral Recovery. Albo nie. Nie można mieć wszystkiego. Zaraz zdobędziemy Aiginion. O! O kurde. Tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem, ale wygramy to. Musieli kupić najemników w takiej sytuacji. Dość zaskakująca sytuacja. Myślę, że pogonimy za nimi. Gdziekolwiek oni pójdą. Aha. Sobie poszli. Dobra, niech zostaną w tej chwili tak. Na ten moment. Na wszelki wypadek. Zaraz powinniśmy skończyć to oblężenie. O, The Epic Writer. Pewien człowiek prosi nas o pomoc w napisaniu wielkiej powieści i żebyśmy go ugościli, żeby mógł dokonać tej wielkiej powieści. Myślę, że nasz jest ambitny całkiem, modny. Myślę, że może sobie pozwolić na odrobinę nonszalancji w takim aspekcie. O, udało się. Teraz pytanie, jak bardzo chcemy Aiginion? On nasz nie jest, jest zazdrosny, ambitny, miłościwy jest. Więc jak jest miłościwy, to zostawimy tutaj jak ma być. Okej, zdobywamy, nie wiem jak to wymawia się, Aiginion. Aiginion. Ops. Myślę, że na popularności będzie mu zależeć, naszemu władcy po tym wszystkim. Okej, jak wygląda sytuacja tutaj z Patrai? Tutaj moglibyśmy zaatakować.
Jakie mają relacje z Macedonią? No nie za dobrych mają relacji. Ci też nie mają chyba zbyt dobrych relacji z Macedonią. Moglibyśmy spróbować zaatakować. Moglibyśmy tak zrobić. Może zróbmy inaczej. Weźmiemy Radę Wojenną i zobaczymy, co oni nam proponują. Zobaczymy, co oni nam zaproponują za wojnę. Dobra, odbywa się właśnie Wielka Rada Wojenna i Simonides z cywilnej frakcji chciałby, żebyśmy zaatakowali Azanię. Azanię. Czy to jest dobry wybór? Myślę, że nie, bo jest w lidze defensywnej, więc odpada. Widzę, że żaden z nich nie ma za dobrego pomysłu tak naprawdę. Na Macedonię nie ma co się wybierać. Herajan. Oni też są w lidze, w której zresztą my sami jesteśmy. Nie, nie. Zawiedliście mnie. Macie wyjątkowo słabe pomysły. Ale może Aetolię byśmy zaatakowali. Ale tu gwarantuję ją Frygia. Nie, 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 to nie. W takiej sytuacji nie ma opcji. Sprawdźmy, ile oni mają okrętów. Ci nie mają w ogóle. Ci mają dość sporo okrętów. Dobra, myślę, że jest to jakaś opcja, żebyśmy zaatakowali tu Patraj. Z tego względu, że raczej nie powinni do nas przejść wojska z przeciwnika. Więc zwiększymy sobie ilość floty. Zbudujemy tutaj 3 statki. Może jak rozbudowujemy flotę, to w takim razie zrobimy shipbuilding cost. Zmniejszymy. Ok, to nam się podoba, przyda. I teraz tak, o, możemy oktery budować. O, tylko czy udźwignie nasz budżet to? Powinien udźwignąć. Zbudujemy sobie dwie takie. Ok, na razie wystarczy. A może nie dwie, tylko może jedną. Jedną. Na razie. Na razie jedną. Dobra. Na razie nie musimy finansować naszej armii. O.
Ktoś zamordował naszego. Dobra, będziesz ty w takiej sytuacji. Okej. Jest nieźle. Mamy sporo manpowera całkiem. Budujemy flotę. Spada nam religia. Stabilność nam spada. Nie możemy do tego dopuścić, więc wpływamy jeszcze na religijną stabilność. Dobra, udało nam się podbić Aigionon. Aigion znaczy. Avignon, prawie jak czytam. Aigion. Nowe okręty zaraz będą do służby gotowe. Z tego względu, że Beotia ma dość sporo tych okrętów. I chciałbym, żeby one zostały zniszczone, żeby nie przetransportowane zostały czasem. Myślę, że zbudujemy sobie jeszcze parę okrętów tych tanich okrętów. Okej, nowy wynalazek. O, świetnie, dobra. No to na pewno podatki już bierzemy. Aha, zapomniałem, że wziąć, zrobić, fabrykować roszczeń na Patraj. <clears throat> Dobra. Nowy wynalazek. Myślę, że przyda nam się na pewno nowy droga handlowa. Tylko nie możemy... Aha, bo nie mamy jeszcze złota, żeby kupić nową trasę. Dobrze. No tutaj powoli nam rośnie ta populacja. O nie. Nie możemy sobie na to pozwolić, więc wypadł. Tutaj ten pisarz, który nam pisał. No nie sprawdza się facet. Dobra, co by tutaj było dla nas użyteczne? Mamy bardzo tutaj sporo. No fajnie by było dostać ten kamień.
Zastanówmy się, ta Darnia. Może warto by było z nią polepszyć relacje, żeby sprzedała nam ten kamień. Faktycznie. Dardania. Chyba że weźmiemy Local Freeman Happiness. To też jest opcja. Weźmiemy to. Od Egiptu. Ok. Nie ma co tam się bawić z tym kamieniem. Ok, mamy tyle okrętów. Więcej chyba się nie buduje. Jak wygląda sytuacja? O, ale bogato. No to może jeszcze jedną tutaj okterę. I to będzie wystarczająca flota, myślę, na tą przedsięwzięcie, jakie mamy zrobić. A Achaean slave in Elis become freeman. Okej. Macie wolność. O, mogę zbudować kolejny budynek tutaj. Coś tu jest nie tak. Coś mi się wydaje, że to wcale nie jest kolejny budynek. No dobra, trudno. Okej, cywilizacyjny level wskoczył nam. Czy coś tu jest takiego na gwałt potrzebnego? No nie, no w sumie na ten moment nie jest nic takiego mega potrzebnego nam. Bardzo dobrze stoimy, jeśli chodzi o rozwój. Manpower nam się wzmacnia, świetnie. Czy coś tu jest takiego, co byśmy mogli wziąć? National Freeman Output może być korzystny, więc weźmiemy. Trzeba będzie zwiększyć też ilość tutaj jeszcze wojsk. Myślę, że tutaj jeszcze jeden archer na pewno. Myślę, że można by jedną heavy infantry. Może jeszcze jedna Azania. Jakie tu są wojska?
Jeszcze jednego łuczników jeszcze jednych weźmiemy. Catch red-handed. Na stabilności nam zależy. Na stabilności nam niezmiernie zależy. Teraz przejmie tą funkcję ten oto gość. Dobra. Myślę, że możemy już zacząć finansować naszą armię i naszą flotę. Z tego względu, że flota też będzie toczyć walkę. Prawdopodobnie. Mantinea powinna nam pomóc. O, super. Tutaj coś jest mniej. Aetolia, Teby i Beotia. Aha, czyli bez Azanii. No, czy to lepiej czy gorzej, zależy jak na to spojrzeć. Świetnie. Jak najbardziej przyda nam się tyle złota. Culture Happiness, Army Morale Recovery to się zawsze przyda. To nam też się przyda. To nam się jakoś super nie przyda. Diplomatic Reputation. Navy Morale Recovery też, ok. <clears throat> Dobra, niedługo rozpoczynamy wojnę. Ok. To czekamy jeszcze tylko, aż tutaj nam się morale dobrze zbuduje. Zobaczmy, jak to tam wygląda sytuacja. Tutaj są. Świetnie. Dobra, my sobie tu staniemy. Tak. Okej, czyli od razu prawdopodobnie zniszczymy beockie statki. Chociaż widzę, że oni mają bardzo dobrego generała. Okej. Dalej myślę, że manpower nam będzie użyteczny, więc hop.
Dobra, to jesteśmy przygotowani do wojny z Patrai, która właśnie zaraz się zacznie. No i co? No i myślę, że powinno się udać. Oni mają 9 kohort. Tutaj jest kohort 10, a Etolia ma 12. Myślę, że powinniśmy dać radę ich zmiażdżyć. Także widzimy się w następnym odcinku i do zobaczenia.